Cześć! Tym razem opowiem Wam o kolejnej linii fajnych tornistrów Step by Step, czyli o linii Touch. Pierwszą rzeczą, która rzuca się w oczy w linii Touch, jest efektowna trójwymiarowa aplikacja na klapie tornistra i modny design. W tym przypadku jest to czarodziejski zamek w otoczeniu srebrnych chmurek ze srebrnymi wykończeniami. Jest tu także malutki kluczyk i kłódka, a cały tornister przypruszony jest delikatnie brokatem. Co więcej, cała linia Touch ze względu na budowę, która wspomaga prawidłową postawę dziecka, została wyróżniona certyfikatem AGR. Wyróżnikiem całej serii Touch jest lekki karbonowy stelaż, który zapewnia właściwą sztywność plecaka. Co ważne, przy większym nacisku stelaż nie odkształca się na stałe i zawsze wraca do właściwych proporcji. Zajrzyjmy do środka. Pod klapą mamy miejsce na plan lekcji i piórnik. W środku mamy dwie przegrody, które pozwalają zachować porządek. Zapinaną kieszeń na portfel oraz zapięcie na klucze. Z przodu mamy pojemną kieszeń zamykaną na rzep oraz trzy dodatkowe kieszenie. Na środku mamy kieszeń z izolacją, która ochroni nasze kanapki. A po bokach dwie kieszenie, do których możemy włożyć np. wodę i przybory szkolne. Dno plecaka wykonane jest z wytrzymałego materiału. Dodatkowo nóżki ograniczają brudzenie się spodu plecaka i zapewniają dodatkową ochronę przy spotkaniu z szorstką powierzchnią. Przejdźmy teraz do pleców tornistra. Na samej górze mamy dwa specjalne uchwyty, które pozwalają dziecku łatwo dopasować pasy barkowe do pleców. Szelki możemy także regulować na dole plecaka. Na wysokości klatki piersiowej znajduje się dodatkowe zapięcie, które możemy regulować, wspomagając prawidłową postawę. Charakterystyczna jest również ergonomiczna budowa pleców tornistra.
oraz oddychająca siateczka zwiększająca komfort noszenia. Cały plecak wykonany jest z wysokiej jakości wodoodpornych materiałów, a ponadto jest bardzo lekki, waży 1,2 kg. Tornistry Step by Step dbają również o widoczność naszych dzieci. Dzięki wysokiej jakości odblaskom dzieci widoczne są nawet w warunkach ograniczonej widoczności. W tej prezentacji wykorzystaliśmy zestaw pięcioelementowy, w skład którego wchodzą tornister, piórnik z wyposażeniem, portfel, przybornik i worek na strój sportowy. Podsumowując, tornistry Step by Step Touch, podobnie jak model z serii FlexLine, uważamy za bardzo dobry. Zasługuje on na wyróżnienia przyznawane przez zespół poszukiwaczy frajdy za dbanie o zdrowie, bezpieczeństwo dzieci i wysoką jakość. Tak samo jak w poprzedniej serii, na rynku dostępna jest szeroka gama wzorów, zarówno dla chłopców, jak i dla dziewczynek. A tornistry możemy kupić zarówno w pięcioelementowych zestawach, jak i osobno. Link do sklepu znajdziecie poniżej. Z mojej strony to już wszystko. Mam nadzieję, że Wam się podobało i zobaczymy się w kolejnym odcinku już wkrótce. Cześć!